Neville Goddard, Przebudzona Wyobraźnia. Wyobraźnia daje nam moc bycia kimkolwiek zapragniemy. Neville Goddard do Billa. Wyobraźnia, prawdziwy i odwieczny świat, wobec którego fizyczny wszechświat jest tylko małym odpryskiem. Czymże jest życie człowieka, jeśli nie sztuką i nauką? William Blake. Wyobraźnia jest ważniejsza niż wiedza. Albert Einstein. Rozdział pierwszy. Przebudzona wyobraźnia. Kim jest twoja wyobraźnia? Nie odpoczywam od mojego wielkiego zadania, aby otwierać wieczne światy, aby otwierać nieśmiertelne oczy człowieka w głąb świata myśli. Wieczność nieustannie rozszerzającą się w sercu Boga, wyobraźnię ludzką. Niektóre słowa w trakcie długiego używania nabierają tak wielu różnorodnych, oderwanych od pierwotnego znaczeń, że przestają być w ogóle zrozumiałe. Tracą swoją jednoznaczność. Taki los spotkał między innymi słowo wyobraźnia. Słowo to zostało przyjęte przez różne idee, a niektóre ze znaczeń są względem siebie niemalże sprzeczne. Słowo wyobraźnia może bowiem oznaczać zarówno fantazję, myśl, ale także halucynację, przywidzenie, jak i podejrzliwość. Tak szerokie zastosowanie i tak różnorodne znaczenia słowa wyobraźnia może rodzić problemy w zrozumieniu intencji wypowiedzi osoby używającej tego słowa. Na przykład prosimy człowieka, aby użył swojej wyobraźni, co oznacza, że jego obecne spojrzenie na dany temat jest zbyt ograniczone, a zatem nie odpowiada naszym oczekiwaniom. Następnie mówimy mu, że jego idee są czystą wyobraźnią, co daje do zrozumienia, że jego pomysły są błędne lub nierealistyczne. Osobę zazdrosną lub podejrzliwą nazywamy ofiarą własnej wyobraźni, co oznacza, że jej myśli są oderwane od rzeczywistości. Chwilę później wyrażamy komuś najwyższe uznanie, nazywając go człowiekiem wyobraźni. Zatem słowo wyobraźnia ma wielorakie znaczenie, zależne od kontekstu wypowiedzi, co potwierdza słownik, który przytacza różne warianty znaczeniowe i definiuje wyobraźnię jako po pierwsze zdolność tworzenia w myślach rozmaitych obrazów, historii i tym podobne, po drugie fantasmagorię, to jest urojenie, złudzenie, iluzję, czasem wymieszanie jawy i snu, po trzecie jako irracjonalne pojęcie lub przekonanie. Wyróżnia także wyobraźnię twórczą, czyli artystyczną, będącą podstawą właśnie twórczości i wszelakiej aktywności kulturalnej. Ja natomiast wyobraźnię utożsamiam z centralną postacią Ewangelii, to jest Bogiem jestem. A tak rozumiana wyobraźnia ma odwieczną i nieustającą moc gwarantować przebaczenie grzechów i osiągnięcie naszych celów.
Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Wszystko przez nie się stało, a bez niego nic się nie stało, co się stało. Na świecie jest tylko jedna rzecz – wyobraźnia oraz wszystkie jej zniekształcenia i okaleczenia. Wzgardzony i odepchnięty przez ludzi mąż boleści, oswojony z cierpieniem, wzgardzony tak, iż mieliśmy go za nic. Wyobraźnia jest bramą do twojej rzeczywistości. Człowiek, powiedział Blake, jest albo arką Bożą, albo złudzeniem na ziemi i na wodzie. Oczywiście człowiek jest biologiczną istotą podlegającą zmysłom, ale uwielbionym ciałem człowieka jest jego cudowna wyobraźnia, czyli sam Bóg, boskie ciało, Jezus. A my jesteśmy jego członkami. Nie znam lepszej i bardziej trafnej definicji wyobraźni niż ta Blake'a. Dzięki wyobraźni możemy być kimkolwiek zechcemy. Dzięki wyobraźni łagodzimy i przekształcamy przemoc świata. Nasze najbardziej intymne i te codzienne relacje stają się wspaniałe, gdy budzimy się do tej tajemnicy ukrytej od wieków i pokoleń, że Chrystus w nas jest naszą wyobraźnią. W tym momencie zdajemy sobie sprawę, że tylko wtedy, gdy używamy wyobraźni, żyjemy naprawdę. Chcę, aby ta książka była najbardziej przystępną, najbardziej szczerą pracą, jaką jestem w stanie napisać, aby zachęcić Cię do wykorzystywania potęgi Twojej wyobraźni, abyś mógł otworzyć swoje nieśmiertelne oczy do wewnątrz w krainie myśli, gdzie każde pragnienie Twojego serca dostrzeżesz jako dojrzałe ziarno bielejące już do żniwa. Ja przyszedłem po to, aby owce miały życie i miały je w obfitości. Obfite życie, które Chrystus nam obiecał, będzie naszym udziałem dopiero wtedy, gdy doświadczymy obecności Chrystusa jako naszej wyobraźni. Tajemnica skrywana od wieków to Chrystus w Tobie, nadzieja chwały, który jest Twoją wyobraźnią. To jest tajemnica, którą sam staram się coraz doskonalej realizować w moim życiu i zachęcam do tego innych. Wyobraźnia jest naszym Odkupicielem, Panem z nieba, zrodzonym, a nie stworzonym. Każdy człowiek jest Maryją, a skoro tak, to wszystkie narodziny są narodzinami Chrystusa. Jeśli historia niepokalanego poczęcia i narodzin Chrystusa wydaje się człowiekowi irracjonalna, to tylko dlatego, że jest błędnie odczytywana jako biografia, historia i kosmologia, a współcześni badacze utrwalają ten błędny pogląd, nazywając ją umysłem nieświadomym lub podświadomym. Narodziny i rozwój wyobraźni to stopniowe przejście od Boga tradycji do Boga doświadczenia. Jeśli narodziny Chrystusa w człowieku wydają się powolne, to tylko dlatego, że człowiek nie chce porzucić wygodnego, ale fałszywego pojmowania tradycji.
Kiedy wyobraźnia zostanie odkryta jako podstawowa zasada religii, ciężar dosłownego rozumienia poczuje moc laski Mojżesza i jak skała na pustyni wyda z siebie wodę, która ugasi pragnienie ludzkości spowodowane zwątpieniem w Pana. Wszyscy, którzy ugaszą pragnienie tą wodą, to jest przyjmą mentalnie ten dar i zaczną żyć zgodnie z tą prawdą, przemienią wodę, symbol obfitości Bożej łaski, w wino przebaczenia i odkupienia. Następnie, jak dobry Samarytanin, wyleją go na rany wszystkich. Syna Bożego nie można znaleźć w historii ani w żadnej zewnętrznej formie. Można go spotkać tylko jako jego wyobrażenie w każdym człowieku, przez którego jego obecność się manifestuje. O, czy twoje serce byłoby tylko żłóbkiem na jego narodziny? Bóg ponownie stał się dzieckiem na ziemi. Człowiek jest ogrodem, w którym śpi ten jednorodzony Syn Boży. To człowiek budzi Syna, wznosząc swoją wyobraźnię do nieba i oblekając siebie w boską postać. Nie możemy ustawać w wyobrażaniu sobie czegoś lepszego niż to, co bierzemy dzisiaj za najlepsze. Człowiek w chwili przebudzenia do życia w boskiej wyobraźni musi przejść próbę synostwa. Ojcze, objaw we mnie Twego Syna. Spodobało się Bogu objawić Syna swego we mnie. Najwyższą próbą synostwa jest przebaczanie grzechów. Sprawdzianem, że Twoją wyobraźnią jest Jezus Chrystus, Syn Boży, jest Twoja zdolność do przebaczania grzechów. Grzech w języku hebrajskim oznaczał pierwotnie nieobecność w miejscu, w którym powinno się być, zaś w grece chybienie do celu lub inaczej trafiać obok. Czyli grzech to niepowodzenie w osiągnięciu celu. Człowiek, jakim stworzył go Bóg, jest bardzo dobry, a istotą człowieka jest jego prawdziwe ja, jego serce i dusza. Przebaczenie zaś oznacza utożsamienie się człowieka z jego ideałem lub celem życia. Jest to dzieło obudzonej wyobraźni, najwyższe dzieło, ponieważ sprawdza zdolność człowieka do wyjścia ponad słabości swojego charakteru, do zupełnego zaprzeczenia tymże słabościom. Kto słaby, niech powie: jestem bohaterem. Gdy spojrzeć na to racjonalnie, jest to niemożliwe. Tylko przebudzona wyobraźnia może wznieść się ponad swoje słabości i ograniczenia i uczestniczyć w naturze swego przeciwieństwa. Ta koncepcja Jezusa Chrystusa jako ludzkiej wyobraźni rodzi następujące podstawowe pytania. Czy wyobraźnia ma wystarczającą moc nie tylko do tego, abyśmy mogli słabość, niemoc zamienić w siłę i sprawczość, ale także aby zamanifestować fizycznie tę koncepcję?
Przypuśćmy, że pragnę znaleźć się w innym miejscu lub sytuacji niż obecnie jestem. Czy mogę, tylko wyobrażając sobie siebie w upragnionej sytuacji i miejscu, doprowadzić do ich fizycznej realizacji? Przypuśćmy, że nie stać mnie na podróż ze względu na to, że mój obecny status społeczny i finansowy jest niewystarczający, aby według logiki tego świata zrealizować to pragnienie. Czy sama wyobraźnia wystarczyłaby do wcielenia w życie tego pragnienia? Czy wyobraźnia jest w stanie pojąć, ogarnąć racjonalizację umysłu? Czy rozpoznaje zewnętrzny świat faktów? Czy w praktycznym życiu codziennym wyobraźnia jest wystarczającą zasadą postępowania? Przypuśćmy, że jestem zdolny do nieustannego działania w wyobraźni, to znaczy, że jestem w stanie utrzymywać uczucie spełnienia mojego życzenia, zanim to się faktycznie stanie. A jeśli rzeczywiście uda mi się samego siebie przekonać do tego i stwierdzę, że moje działania w okresie spełniania się były rozsądne, czy moja wyobraźnia jest wystarczająco silna, aby nie tylko przyjąć uczucie spełnionego już życzenia, ale czy jest również zdolna sama z siebie do ziszczania marzeń? Czy po założeniu, że jestem już tym, kim chcę być, czy nadal muszę podejmować działania, aby zrealizować swoje założenia? Doświadczenie przekonało mnie, że założenie, nawet to błędne, jeśli się utrzyma, ukaże się w rzeczywistości, bo sama wyobraźnia wystarcza, a nawet wszystkie moje działania nigdy nie zrekompensują deficytu wyobraźni. Czyż nie jest prawdą, że naukę Ewangelii można przyjąć tylko w kategorii ufnej wiary i że Syn Boży nieustannie poszukuje w ludziach znaku wiary, czyli wiary we własną wyobraźnię? To nie jest pusta obietnica. Wszystko, o co w modlitwie prosicie, stanie się wam, tylko wierzcie, że otrzymaliście. Czyż nie był to wyimaginowany stan, w którym Mojżesz wytrwał, jakby na oczy widział niewidzialnego? Czy to nie dzięki sile własnej wyobraźni i przez wiarę wytrwał? Prawda zależy od stopnia ufności wyobraźni, a nie od faktów zewnętrznych. Fakty są owocem świadczącym o używaniu właściwym lub niewłaściwym wyobraźni. Człowiek staje się tym, co sobie wyobraża, sam determinuje swoją historię. Wyobraźnia jest drogą i sposobem, prawdą, objawieniem i bramą. Nie możemy uchwycić prawdy analitycznym umysłem. Tam, gdzie człowiek jako istota fizyczna widzi pączek, wyobraźnia zobaczy kwitnącą już różę. Kiedy budzimy się do życia wyobraźnią, odkrywamy, że wyobrażenie sobie rzeczy nie oznacza uczynienie z niej wiernej kopii zewnętrznej rzeczywistości, do której się odnosi.
Człowiek z przebudzoną wyobraźnią nie zaprzecza rzeczywistości zewnętrznego, zmysłowego świata, ale ma świadomość, że to wewnętrzny świat wyobraźni jest siłą, dzięki której urzeczywistnia się ten zmysłowy, zewnętrzny świat. Postrzega świat zewnętrzny i wszystkie jego wydarzenia jako projekcję wewnętrznego świata wyobraźni. Dla przebudzonego wszystko jest przejawem mentalnej aktywności umysłu, która zachodzi w wyobraźni człowieka bez świadomości fizycznego istnienia. Ale zdaje sobie sprawę z tego, że każdy człowiek musi sam sobie uświadomić tę wewnętrzną aktywność i dostrzec związek między wewnętrznym przyczynowym światem wyobraźni a zmysłowym światem zewnętrznych efektów. Cudownie jest odkryć, że potrafisz wyobrazić sobie siebie w stanie spełnionego pragnienia i uciec z więzienia, które zbudowała niewiedza lub ignorancja. Prawdziwy człowiek to cudowna wyobraźnia. I właśnie to wewnętrzne ja musi zostać obudzone. Zbudź się, o śpiący, i powstań z martwych, a zajaśnieje ci Chrystus. Z chwilą, gdy człowiek odkrywa, że jego wyobraźnia jest Chrystusem, dokonuje czynów, które można nazwać cudami. Ale dopóki człowiek nie doświadczy Chrystusa jako swojej wyobraźni, nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem, nie zda sobie sprawy z tego, że wszystko, co spotyka go w życiu, jest częścią tego, co swoją mentalną postawą, opartą na często nieuświadomionych przekonaniach, przyciągnął. Trudno jest mu przyjąć do wiadomości, że to on sam sobie wybrał niechciane warunki swojego życia, że stało się to za sprawą kształtu jego mentalności. Człowiek musi w końcu uwierzyć i przyjąć do wiadomości, że rzeczywistość znajduje się w nim, a nie na zewnątrz. Chociaż inni ludzie mają ciała i swoje własne życie, to ich rzeczywistość jest wpisana w ciebie, kończy się w tobie, tak jak twoja własna kończy się w Bogu.